Nowy Serek. Dzisiaj otwieramy 12 megaboxów. Od razu mówię, że nie będę zbierać na tego Rico, tylko będę zbierać od razu na tego Rico. Więc zaczynajmy. Najpierw kupimy oczywiście 10 ofert, a później o tą jedną ofertę. Dobra, kupujemy. 10 mega skrzynek. Dobra. Dobra, i co? Będzie postać. Będzie postać. Na dwie chyba. No, blink. Słabo trochę. O, ja to chciałam tą emotkę. A, nie będzie postaci, ale <gasps> chciałam też tą emotkę. Nice. Dobra. Dalej. Dmuchnę na szczęście jak wczoraj, bo wczoraj mi wyleciał ten Hiper Rico. Dobra. 4. No, trochę słabiej, ale okej. 7 gemów. Omega Box. Odznaka. Super. Okej, teraz otwieramy trzecią mega skrzynkę. Dobra. I może zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby wypadło coś fajnego w pozostałych megaboxach, bo jak na razie lecą na słabe rzeczy. 7. Dobra. 6. 5. Mogło być więcej. Co jest? Trójka się świeci. Co jest? Hank! Hank! Teraz mi brakuje. Co jest? Dwójka też się świeci. Co jest? Co jest? Co jest? Czyli będzie mi brakować tylko tego jednego. Ale Sigma! Co jest? Dobra, otwieramy. Mówiłem, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. To zadziałało. 4. No słabo. Ale to, co było przed chwilą, było o wiele lepsze. Co jest? Dwójka się świeci. Szel! Szeryfka Shelly. Ej, to dobrze, też dobrze. Dobra. Okej. Dmucham na szczęście i przypominam, subskrybujcie mój kanał, bo lecimy po 500 subskrypcji. Na 500 subskrypcji pokazuję całą twarz, a na 1000 jakąś piosenkę nagram wam. Dobra.
Módlmy się. 5! Ale Sigma. Link. Słabo trochę. O, Megabox. Wszystkie mam emotki te. Z Megabox. O, boxami. No też fajnie. Dobra. Dwóch na szczęście. Słabe rzeczy lecą. Ale ten Rico był dorąbany. 2 dni pod rząd będę miał... Tym razem będę miał wszystkie hiperki. Dobra, dalej. Okej. Dobra. 7! Co jest? Mhm. Co jest klasyczna Shelly? Stary Poco. Stary Colt. Ikon Brawl Stars. Ale, nie, mam dużo emotek z ikon gracza. Dobra, dmuchnąłem szczęście. 5, 4, 3, 2. Jedynka się świeci. Dobra, dobrze, dobrze. I... A, słaby El Primo ten. Ale dobrze też. El Rudo Primo też jest nawet spoko. Dobra. Znowu dmuchnąłem. 4, trochę słabiej. O! No też fajne, fajnie, fajnie. Dobra. Nie wiem, ile nam zostało. Chyba to jest ostatni megabox z tej oferty. 3. Słabo. Dobra. Tak. Co jest? A, dobra, bo uzbierałam na tego jeszcze. Dobra, wszystkich Rico mam. Tych. Super, nice. Już nie muszę tego kupować. Tylko od razu kupujemy jeszcze 2 megaboxy, jak obiecałem. Mam nadzieję, że coś starego dropnie. Jakiegoś Dynamike'a. Zaczynam. Dobra, otwieramy. Proszę, żeby był ten klasyczny Dynamike albo ktoś inny. Dobra. Okej. Okej. Dmuchamy. Dmuchamy. 5! Dobra. Kurde, słabo. A ja się zastanawiałam, skąd ta ikona gracza jest. Dobra. Ale fajne. Dobra. Dobra. 3, 4. Słabe. No. I kończymy z tym ostatnim. Co jest? Jedynka się świeci. Na koniec odcinka. Dobra. Musi być postać. Musi być postać.
Belle! Brakuje mi tylko Angelo. Nice! Nice! Dwie postacie. Ale Sigma. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No. Słuchaj, stop! Dobra. Chyba że jeszcze kupimy jedną ofertę. Ofertę. Widzowie. Jeśli chcecie, żebym kupił tą jeszcze jedną ofertę, musicie już 100% mnie zasubskrybować i dać łapkę w górę. Musicie to zrobić. I napisać komentarz że swoim nickiem, to może was dodam do znajomych. Dobra. Okej, no to kupujemy. Dobra. Dmuchamy. 3, 4. 3. Dobra. 2, 1. Okej. No. Dobra. 3, 4. 4. Słabo. Ale chociaż tyle, że dużo rzeczy, emotek i ikon gracza dropnąłem. To jest najważniejsze. Dobra. Życzę wam powodzenia w niedzieli. Pamiętajcie, żeby pójść do kościoła oczywiście. Bo jak nie poszliście, to musicie pójść obowiązkowo. Bo znam takich ludzi, którzy nie chodzą do kościoła niestety. No. Wszystkim siema.